Cześć, z tej strony Karol i to jest kolejny odcinek, jaki nagrywamy z kolegą lub koleżanką. Można zostawić taką łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja już nie przedłużam. Dobra, to dzisiaj jesteśmy w ogóle na Robloxie, bo sądziłem, że Minecraft też jest bardzo fajny, ale sądzę, że fajnie by było, jakbyśmy coś nagrali w stylu Robloxa. Oczywiście ja kupiłam już sobie ten pakiet, bo trochę już sobie sam przyznam, że trochę wgrałem nawet w ten tryb. Nie będę nikogo oszukiwał. 400 kasy. No, no, no. Co jest? Czemu ten gościu... A, zniknął, dobra. Się zwiesiło, dobra. Dobra, to w ogóle mamy bardzo dużo kasy, a głównie 107, bo my w ogóle, jakbyście nie wiedzieli, zbieramy na to auto, które kosztuje 109 głównie kasy, a my mamy dopiero 107. To 2 złotych głównie nam brakuje, jakby to powiedzieć. Do z tego powodu ej, w ogóle tu są złoczyńcy. Jakbyście nie wiedzieli, jak gracie w ten tryb, to jak macie śmigła czerwone, to zawsze strzelajcie, bo to znaczy, że złodzieje tam lecą, nie? Taka ciekawostka. Dobra, weźmy sobie też shotguna. Niektórzy próbują tutaj skakać, a jak się skacze po tym, to w ogóle to zabiera HP. No. Tak się robi ludzie biznes. Puszczacie ich, a oni wam zaufają, a później bierzecie ich w kajdanki.
Kurczę, chciałbym. W ogóle taka też ciekawostka, że jak macie ten paralizator, nie? To w ogóle ktoś biegnie, nie? Ojejku, ja w niego strzelałem. A. Ojej, o nie, on kolega pewnie padnie zaraz. Kurczę, chciałem go złapać tak szybko. O nie, on padł, bo do niego wreszcie tak długo strzelał. Musimy udawać takich po prostu graczy, nie? Że po prostu sobie tak chodzicie i po prostu później tego od razu, że będą wiedzieli, że ty sobie tak normalnie chodzisz, a później, jak ten gościu za mną, po prostu zrozumie, że my nie chcemy go złapać, tylko po prostu idziemy i po prostu przechadzaliśmy się i po prostu tam na niego trafiliśmy i po prostu on to tak skuma i po prostu będzie za tobą wchodził. Nie? O, 100 kasy w ogóle. O, 100 kasy i 400. No, zobaczmy ile. 109, chyba idealnie. Dobra, to może pierw kupmy auto. Sprawdźmy, bo tam jest 00, ale może... Jej! Kupiliśmy nowe auto, widzowie! To było moje marzenie. Mieć to auto, a już wreszcie mamy. Jak koks. Co jest? Co jest? O nie. Ej. Ktoś... Dobra, nam stoi. Na razie to pojedźmy sobie celem wojskowym. Co jest? Co tak szybko?
O, dobra. Dobra. Hello. Dobra, nie mogę pisać i robić dwóch rzeczy na raz. On se może. Ale lub ona. Nie wiem, co to jest za skin. W ogóle kupiłem sobie wczoraj fajną koszulkę za Robuxy, więc. Tutaj? Jubiler? Albo jubiler jest okradany, albo bank. To jest pewne, nie? W ogóle miałam taniej jedno Lamborghini. To podobno tu. Ja, no dobra, to... O kur... Jakie skille! Pomocy ten pies! Jak się zabija w tej grze z psy? Czy ja słyszałem tam? Ta, nie skończył się rabunek. Co tak mało, ludzie? Co jest? A, i teraz na pewno będzie napisane clode. Wiedziałem! Zawsze, zawsze jest napisane clode, jak się skończyło. O, nie zostawiłem psa. Nie zginiemy, spoko. Mamy jakby co tarczy, nie? Więc... Weźmy sobie helikopter, co myślicie? No, dobra, bierzemy. <laughs> Policyjny jeszcze, nieźle. Myślałam, że to złodziej, hej. W ogóle fajny, nawet nie zły wzór. Ale nie chce mi, nie obchodzi do mnie wzory. <laughs> Ważne, że lata. Jest to, co chciałem. Ja. Czemu dzisiaj jest tak spokojnie? Nie cierpię, jak jest spokojnie. Lubię, jak są strzelanki i się bijemy i zabijamy i odradzamy i znowu strzelamy. <laughs> Jest jakaś akcja tutaj. Bank. Ej, czy to da się już okraść?
Co? Ej, ludzie, skaczemy, wiecie? Wiecie? Skaczemy. Ej, możemy to okraść. O bo! Oh my god, ludzie. To jest kozak. I najlepsze, że byliśmy tam we dwójkę. O nie, ja widzę tam cel. Oby miał bomby, bo ja nie mam. Kurczę, nie widzę czasu. On tylko widzi. Najgorzej. O nie, on sobie jedzie gdziekolwiek. A tak nie wolno, widzowie. Jakbyście nie wiedzieli, musicie dojechać do celu. I chyba ten gość się właśnie pokapował. Ta, idzie do celu. Kurczę, możemy spotkać złodziei. Dobra, ryzyko fizyko, nie? Nie, nie będę zeskakiwał, żeby nie było, nie? Bo chcemy kasę, nie? A to daje kasę. W ogóle policja tym może tylko jeździć, nie? Jakbyście nie wiedzieli, to tylko policja tym jeździ. Bo złodzieje w tym nie mogą. Kasa, kasa! Ej, czyli... Ej, hej. Ej, co ty mnie bijesz? On chce tylko kasę dla siebie. Ej, jakiś gościu se chodził i tyle. Po kasie. Wow, sporo. Już mamy... No mało, no, bo wszystko wydaliśmy na jedno. O nie, złodzieje.
Ej, powinna być. No. Ej, wypalił opony bez sensu. Teraz nie masz kasy. A my wzięliśmy sobie jeszcze 100. Stówkę jeszcze sobie wzięliśmy, nie? Ej, da się! Patrzcie, oni się tam bawili, a my sobie wzięliśmy głównie całą kasę. Ha. Cała kasa dla nas. Kurczę, nie karta! Głupie radę. Nie. Oby. O, weźmy sobie. W ogóle tak sobie wziąłem skina. On był ogólnie takiego skina mi na samym początku dali, nie? Tylko koszulka była też. <laughs> Dali mi jakoś za darmo. Miałem 3 koszulki za darmo lub 4 nawet. Koszulkę za darmo. Nie. Spoko, wiemy gdzie to jest. Ja bym pojechał dzisiaj Rambo. <laughs> Po to kupiłem, nie? Ale czemu ona się tak trzęsie? Pamiętam, kupowałem wcześniej też jakieś auto i one na początku tak trzęsło się, wibrowało, a później już nie wibrowało. Czyli trzeba temu autowi dać chociaż jeden dzień. Ja, co tu? Proszę przez... Wiem, że pewnie zginiemy, ale... O tak, pewnie też będzie za mną chodził, bo... A co? Będę się ruszał. Rypy, ryb. Dobra, jadę. A, on nie ma chyba tego. Ja chcę go nie chcę go... O! Dobra.
Czemu to auto się tak trzęsie? No mówię, w drugim... No one tak się trzęsie. To auto tak się trzęsie, naprawdę. Autor tej gry nawet jest fajna, fajna gra. Polecam. Ale zawsze będę proponował. O kur... Patrzcie, jak tym, co to jest auto. Widzicie, co to jest? Nie da się w tym jechać, jeździć. Jejku, widzowie. Policja, policja, policja i jeszcze raz. Policja, co jest? Policja nie może okradać, to jest? Zabić go. O tak. Dobrze. Dobrze. Dobrze, koledzy. Nie, widzicie, co tu się dzieje? Widzowie! Widzowie! Tragedia! Miało to być bardziej spoko auto, a nie takie niespoko. Może widzowie, jak zrestartujemy grę, co myślicie? Restartujemy grę? Dobra, zrestartujmy. Zrestartujmy. Ej, poczekajcie. Dobra, policja, dobra, ma. Dobra, widzowie, my wyjdźmy sobie z gry. Ta gra się tak tutaj nazywa w tym rogu. Widzicie? I A I L B R E A K. I L B B L K. Więc jak macie Robloxa, to możecie sobie to wpisać, polecam gierkę. Niestety nie, jakby co nie daje linka, nie, aby pograć.
Po prostu widzicie, tutaj też macie znowu. Oby to auto działało, <laughs> niech lubię tak restartować grę, no. Ale dla swoich widzów zrobię wszystko. No i co się dzieje? Co się dzieje? W ogóle mam większą rękę i całe ciało jakby sobie. Jak sobie zrobiłem, nie? Bo lubię być przypakowany, więc nie? Dobra, to może za minutkę skończmy, aby... Nikt nie miał lepiej. Szybko, aby go nie wpuścić. Jest chyba... Oby nie miał karty, nie? Bo jak będzie karta, to... Ja... Tragedie są z kartami, wiecie? Ale wow, w ogóle, że mamy to auto. Sobie tak w ogóle takie auto też mam, nie? Głównie wszystkie tutaj auta mam oprócz tego. Tak to wszystko mam. To auto... O, 200 kasy, jak miło. Fajnie. Zawsze skaczę i się cieszę, jak dostaję kasę. To ile my mamy kasy? 8. No dobra, nie... Rozumiem, dużo. No. Czyli mamy 1, 2, 3 auta, nie? O nie, nie. Haha. Dajesz, policja! My sobie pojedziemy autem, nie? Dobra, widzowie. Ej, patrzcie, teraz już się tak nie chwieje. Nie chwiało się, nie?